Teraz nagram coś dla siebie, kurwa, i dla kogoś jakby szukał. Ciekawostkę. Się kurwa z tym męczyłem. Jeśli ktoś grał w Microsoft Flight Simulatora dwa dwadzieścia, teraz dwa dwadzieścia cztery chce grać i posiada choćby jeden z tych paneli, tak, wiadomo, że trzeba ściągnąć oprogramowanie do nich ze strony Logitecha. No mieli tak ściągnięte. Ja tak miałem do dwa dwadzieścia. To, ale po ściągnięciu pliki się ściągałem na C, Program Files, Logitech, Microsoft, tak, plugin. Nagrywam to też dla siebie, bo kurwa za dwa tygodnie zapomnę o tym. To tak trzeba zrobić. O. Wystarczyło, że się cykło to i panele działały pod M S dwa tysiące dwadzieścia, ale niestety pod dwadzieścia cztery kurwa nie działały. I szczerze mówiąc, odinstalowałem dwa dwadzieścia, wziąłem tą dwa dwadzieścia cztery, bo mam w Game Passie. Trochę jestem wkurwiony. Raz, że informacja na dzień dobry samoloty, które miałem kupione w dwa dwadzieścia scenerii i tak dalej, i tak dalej, dopiero za jakiś czas będą dostępne. Kurwa, kasa na to poszła. Ale dobra. Róbmy, żeby te urządzenia działały. Więc musimy ten plik wziąć i przypiąć do ekranu startowego. Cyk. Mamy. Teraz musimy znaleźć lokalizację tego pliku. Patrz, lokalizację. Pojawi się ten plik jako tutaj skrót. No jak już mam przypiętego wcześniej, to będę wiedział, o co chodzi. I teraz tak, cykamy to sobie na dół. Uruchamiam, uruchamiamy tego kurwa dwa dwadzieścia cztery, który na razie mi jakoś do gustu nie przypadł. Nie wiem, może muszę dłużej pograć, chuj z tym. Samolotów jak krew z nosa. Kurwa, ja odinstalowałem całego M S F S-a dwa dwadzieścia i chu. No dobra, niech się uruchomi jakieś kurwa pół godziny. Pokażę co dalej. A zrobię chwilowe cięcie, to gdzie to jakaś pauza, kurwa.
No i jesteśmy we Flight Simulatorku. I teraz robimy takie cudo. Eee, hmm, teraz. Gdzie to są ustawienia, panie? Będą tu, więc robię tak. Na szybko. Walam z pełnego ekranu na tryb okienkowy. Na chwilę. Oczywiście teraz nie działają te żadne z tych urządzeń. Robię sobie cyk. Dwa razy klikam. Dziękuję. Wracam do pełnego ekranu. I to wszystko. I zajebiście działają. A co do tego Flight Simulatora, na razie on mi jakoś, nie wiem, choćby dostępne samoloty. No i ładnie wszystko nawet się zapaliło już. Radio, wszystkie panele elegancko działają. Aż taki plus, bo kurwiony bym był już całkowicie. No, to jest dostępność samolotu. No okej, na dzień dobry. Patrzę, które są moje, które ja kupiłem w poprzedniej wersji. Tego kupowałem. Nie wiem, czy co. Ten na pewno kupowałem. Ten. Tu kilka jest. Ale pełno, pełno niedostępnych. Jeszcze. A kasy przez jakiś czas przecież wydałem na to. Ale sklep działa, nie? Chyba. Chyba nie działa. No dobra. To na tyle. Na pewno się każdemu to przyda. Dla mnie na pewno, bo jak zachcę grać, może zagram dzisiaj, może nie. A jak nie, to za miesiąc. Jeszcze V R nie odpalałem w tej grze, zobaczymy. Ale na pewno mi się przyda, bo kurwa ja zapomnę później.